Cześć, witam Cię na kanale Kroniki z Galaktyki. Dzisiaj, a w zasadzie 4 dni temu, mieliśmy wyjątkowy dzień. Mowa tutaj o 21 kwietnia 2025 roku. Co to za data? No, myślę, że jeżeli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, to na pewno ją pamiętacie. No chyba że jesteście świeższymi fanami, no to może niekoniecznie. Przybliżając, jest to data premiery trzeciego epizodu Gwiezdnych Wojen, nazwanego Revenge of the Sith, czyli Zemsta Sithów w tłumaczeniu na polski. Słuchajcie, tego dnia tak naprawdę na tej premierze były różne emocje. Niektórzy ludzie płakali, inni świętowali, że ich tak naprawdę saga wróciła na ekran, a inni, jak już wcześniej wspomniałem, lamentowali nad tym, że właśnie ich ulubiony film, ulubiona saga, wcześniej trylogia, a teraz sześciofilmowa seria kończy swój byt tak naprawdę. No i dzisiaj mogę wam opowiedzieć o swoich wrażeniach z tego filmu, o tym, co tak naprawdę czułem oglądając ten film, co tak naprawdę czułem po wejściu do kina, jak wyglądała atmosfera i czy było to warte swojej ceny i w zasadzie czy zobaczenie takiego filmu na wielkim ekranie ma jakikolwiek sens po tylu latach. Czy warto było obejrzeć ten film i jakie były moje odczucia po zobaczeniu tego filmu pierwszy raz na wielkim ekranie. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. A słuchajcie, mogę jeszcze tylko tutaj tak naprawdę dodać, że to będzie taki bardziej film pogadankowy niż coś normalnego na kanale. Nie będzie tutaj żadnego skryptu, ja tutaj będę opowiadał z głowy na świeżo po prostu filmie. No i nie będzie takiego ładu i porządku, jak to na Imperium przystało. I generalnie zapraszam do oglądania, jeżeli Ci to pasuje. Dobra, słuchajcie, no podzieliłem sobie to jakoś tak mniej więcej zwięźle, żeby na temat opowiadać, ale wiadomo, że będziemy tutaj po prostu bujać w obłokach. Ogólnie moja opinia o tym filmie i jakie były moje wrażenia, ciężko tak szczerze to jakoś ujednolicić, bo film był po prostu wspaniały.
Nie będę ukrywał, że wrażenia, jeżeli chodzi o mnie, to były zupełnie inne niż tak naprawdę jakbym miał to oglądać lub, no nie oszukujmy się, jakbym oglądał to w domu. W kinie faktycznie skupiłem się na tym, a nie robiłem jakieś tysiące innych rzeczy dookoła. W przypadku oglądania na telewizorze czy na jakimś telefonie, nie? Albo tablecie. Generalnie miałem wrażenie, że film był zupełnie inny na wielkim ekranie niż w domu. Nie wiem dlaczego. Miałem po prostu takie wrażenie, później doszukiwałem się, czy film jest jakiś wydłużony, czy może mi się tylko wydawało. No i tak naprawdę film trwa domyślnie 2 godziny i 22 minuty. I pomimo tego jakiegoś mojego takiego przeczucia, że jakieś inne sceny są, że coś tutaj innego się dzieje, to sprawdziłem to i nie ma tutaj dodatkowych scen. Może tutaj faktycznie takie jakieś wewnętrzne moje ja skipowało pewne rzeczy, chociaż no nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Natomiast no film był taki sam, jak kiedyś oglądaliśmy i nie był w jakiś sposób wydłużony, nie miał żadnych dodatkowych scen. Film, jakby jeszcze wspomnieć o tej długości całego filmu, trwał 2 godziny i 22 minuty, jak już mówiłem wcześniej. Natomiast te 2 godziny i 22 minuty to było nic. Film wydawał się, jakby był bardzo krótki. Akcja w ogóle tocząca się w tym filmie, jak ktoś zasiadł w tej sali kinowej i po prostu dał się porwać temu, co dzieje się na ekranie, wydawało się, że czas po prostu nie istnieje. Naprawdę, zostaliśmy zabrani do dawno, dawno temu w odległej galaktyce i cały ten film bardzo szybko się toczył. Akcja toczyła się po prostu nieziemsko szybko. Ja miałem wrażenie, że coś jest nie tak, że nie wiem, czy ja po prostu nie byłem w stanie się jakoś tak naprawdę ustalić ten klimat, który trwa, czy nie. Ja miałem wrażenie, oglądając ten film, że po prostu ten czas znika. To znaczy, film oglądał się naprawdę świetnie, natomiast miałem wrażenie, że on był za krótki, że te sceny, które one po prostu szybko znikały. Raz była scena, która trwała kilka sekund, Raz była scena, która trwała kilka minut. Tutaj Anakin rozmawiał z Palpatinem, tutaj już przemienia się w Dartha Vadera, tutaj mamy wprowadzenie do walki, która w zasadzie mamy ten wstęp, no i wszystko szybko po prostu się działo na ekranie. Pewnie tak miało to być, albo po prostu mogło być dłużej. No dla mnie mogło być to dłużej, nie będę ukrywał. Ale skracając to, co się działo, to film po prostu bardzo szybko się toczył. Cała akcja i te napięcie było budowane i nagle rozładowywane. Tak jakby już mniej więcej jesteśmy pewni, co może się wydarzyć, ale nagle działo się coś zupełnie innego i przechodziliśmy do jakiejś kolejnej sceny. Jeżeli chodzi o to, ile razy byłem na tym filmie, no to byłem dwa razy. Za pierwszym razem byłem po prostu w szoku właśnie tego czasu trwania filmu i tego, jak szybko on zleciał i tej ilości scen, która została nam zaprezentowana. A za drugim razem już mogłem się troszeczkę jakby bardziej skupić na filmie i jakby pochłonąć to, co już obejrzałem dzień wcześniej, zanurzyć się w tym jeszcze raz. Generalnie za każdym razem sale kinowe były o dziwo prawie cały czas pełne. Za pierwszym razem była pełna i jak sprawdzałem, żeby kupić bilety kinowe, to już na ostatnią chwilę nie było po prostu miejsc. Wszystkie były wyprzedane, co jest bardzo ciekawym zjawiskiem, tak szczerze powiedziawszy, no bo faktycznie minęło 20 lat. No to jest kupa czasu. Sale kinowe były, no nie będę ukrywał, że pełne. Ludzi było od groma. Niestety nikt, no przynajmniej ja nie widziałem nikogo przebranego, a szkoda, bo faktycznie można było tutaj jeszcze jakoś podziałać, a widziałem, że ludzie mega się cieszyli, idąc na ten film. Pewnie dużo też osób obejrzało go po raz pierwszy. No i taką mam nadzieję, żeby też dużo osób obejrzało ten film po raz pierwszy i rozpaliło w sobie tą miłość do Gwiezdnych Wojen. No i tak naprawdę nowe rzeczy, które nie wiem, jakoś zaobserwowałem po tak dużym czasie, to były rzeczy w zasadzie sceny, otwierająca scena, gdy już mamy ten krążownik faktycznie widoczny, to mamy tak naprawdę walkę właśnie myśliwców. Mamy scenę Anakina Obi-Wana, Anakin pomaga Obi-Wanowi oczywiście, bez spoilerów. Anakin pomaga Obi-Wanowi i zanim dochodzi do tej właśnie pomocy, Anakin i Obi-Wan lecą, za nimi zaczynają lecieć jakieś tam klony, tak? Tutaj w zasadzie no, wcześniej tego w ogóle nie widziałem, ale te klony zaczynają ginąć i Anakin w pewnym momencie mówi: Mistrzu, ja wrócę po te klony, ja im pomogę trochę, ty już jakby jesteś tam uratowany, nic tam konkretnego nie robisz, lecimy sobie po prostu, więc ja im pomogę. No i nagle Obi-Wan mówi, nie, nie pomagaj im, oni sobie tam poradzą, po co ty im będziesz pomagał, oni zostali do tego stworzeni i oni mają swoją misję, my mamy swoją misję. No i tak naprawdę czytam jakieś tam sobie później komentarze ludzi, też jakby ich odbiór tego, bo nagle YouTube i TikTok odżyły. No i faktycznie ludzie byli zgodni, że no pokazuje to tak naprawdę dowodzenie Obi-Wana i Anakina, że Anakin faktycznie z tymi klonami zżył się w taki sposób, że no on z nimi krwawił, można powiedzieć. On był z nimi na polu walki, zawsze był pierwszy po prostu. No i starał się, żeby każdy wrócił do domu, jakkolwiek to brzmi, no bo jednak klony miały tą nieustanną walkę. Obi-Wan jednak no, był takim po prostu mistrzem, który faktycznie dobrze podchodził do zadania i do misji, ale no jednak on faktycznie, nie wiem, no pewnie też dbał o te klony, co można było zobaczyć w Clone Warsach, ale no on myślę, że aż tak się tym nie przejmował. No przynajmniej tak ludzie byli zgodni, no i coś takiego zauważyłem. No i co ciekawe, to już jest w otwierającej scenie z Zemsty Sithów. Takich scen jest całkiem sporo, no to jest jedna z nich. Może jeszcze tutaj sobie omówimy kolejne, o ile coś mi się <laughs> przypomni, bo mówię, no jestem na świeżo po filmie, tak? W ogóle taka moja mała dygresja. Mogę wam powiedzieć, że w 2005 roku to ja miałem 2 lata. Więc no nie będę ukrywał, że to w zasadzie był pierwszy raz, kiedy ja ten film widziałem na dużym ekranie w ogóle, kiedykolwiek. Na pewno są wśród nas fani, którzy widzieli ten film bezpośrednio na premierze w 2005 roku, czego no nie będę ukrywał, że zazdroszczę. No wspaniałe czasy po prostu. I shoutout dla tych ludzi w komentarzu. Także jeżeli dotrwaliście w tym filmiku do tego momentu, to możecie napisać, że cieplutko pozdrawiacie. Mogę wam powiedzieć, że no ja się czułem, jakbym był z tymi ludźmi. Jakbym po prostu się z nimi utożsamił w danej chwili i faktycznie przeżywałem to, jakbym pierwszy raz ten film oglądał. Specjalnie sobie wcześniej nie oglądałem tego filmu, żeby go jakoś sobie nie przypominać. Nawet tej pierwszej i drugiej części, żeby po prostu mieć takie przebłyski nagle tego, co widzę na ekranie. I faktycznie czułem się z tym po prostu wspaniale jako fan. I no, jestem w sumie wdzięczny, że ten film też wrócił do kin po tak długim czasie, bo czytając fora na Reddicie, Ten film jeszcze 3 miesiące temu ludzie pisali, że ten film ma nie wrócić, bo w 2024 roku miała mieć miejsce ponowna premiera Mrocznego Widma z okazji 25. rocznicy. Tam ktoś wymieniał. W 2022 roku miała być 20. rocznica Ataku Klonów i jej nie było, w sensie żadnego filmu nie było puszczonego. No i jednak 25 lat to ćwierć wieku, więc no, filmy też powinny być wydawane z tej okazji, a nie z okazji 20. rocznicy, nie? No bo jednak no, faktycznie 20-25 lat, no ale zobaczymy. Mogę tylko powiedzieć jeszcze, że prawdopodobnie zobaczymy znowu premierę Zemsty Sithów w takim razie w 2030 roku z okazji 25-lecia. Dlaczego po 20 latach tak naprawdę ten film wraca do kin? 21 kwietnia film wyszedł, więc zastanawiając się w sumie, dlaczego on wraca po takim czasie, czyli no po 20 latach, już no tak jak już mówiłem, nie będziemy tutaj się zagłębiać, dlaczego po 20, a nie po 25. Dlaczego ten film wraca po 20 latach? No i tutaj pojawia się niemała zagwozdka, bo po prostu promocja tego filmu była pompowana naprawdę, naprawdę mocno, tak szczerze. Bo może nie jakoś tak wiadomo jak siódma część Gwiezdnych Wojen, gdzie po prostu budżet był kosmiczny na promowanie tego filmu, ale no nie wiem, czy to był jakikolwiek budżet, ale generalnie fani sami rozpromowali ten film. Wyszło im to na tej nostalgii tak naprawdę. Film całkiem sporo zarobił, ale do tego jeszcze dojdziemy. No i słuchajcie, to dlatego najprawdopodobniej, że mieliśmy teraz Star Wars Celebration. Zostało też ogłoszone Star Wars Celebration na 2027 rok w Los Angeles, więc no jakbyście tam byli, to naprawdę kosmos, po prostu kosmos. No ale to może być jeden z tych powodów i z tych zapowiedzi kolejnych rzeczy, które też się pojawią, do czego myślę, że zrobię odrębny materiał, żeby to wszystko mówić, bo faktycznie tych nowości jest sporo. Mamy Maula, mamy Ahsokę, mamy Anakina powracającego w Ahsoce 2, co zostało już potwierdzone oficjalnie, więc tak naprawdę dużo rzeczy wraca. No i może tak naprawdę ta zemsta Sithów była po to, ta premiera wcześniejsza, żeby rozbudzić w tych fanach znowu tą miłość do Gwiezdnych Wojen, szczególnie, że mamy tą tak naprawdę podkrętkę Haydena Christensena, który no znowu będzie powracał do tej roli ikonicznej Anakina Skywalkera, więc może to zrobione, no to wszystko pod to. No i jak się okazuje, to udało im się to. Udało im się to, dlatego że w box office aktualnie trzecia część Gwiezdnych Wojen, jak sobie wejdziemy w wyniki, to tak na 24 kwietnia uzyskało 3 miliony 400 tysięcy dolarów, a zostało opublikowane 7281 dni temu, tak, no bo wtedy była premiera. Gwiezdne Wojny, trzecia część Zemsta Sithów pokonała nowy film, który też zapowiadał się dość, dość mocno, Księgowy 2, czy nawet Minecraft Movie, a nawet Until Dawn. No i Minecraft Movie 21 dni po premierze, 2 miliony dolarów około. Gwiezdne Wojny Zemsta Sithów 3 miliony 400 tysięcy dolarów, 7281 dni po premierze. No i to są tylko dane z jednego dnia. Film zarabia kupę kasy na dosłownie reedycji w kinach i tego samego filmu. Więc na odgrzewaniu kotleta faktycznie można sporo zarobić. Więc box office jest po prostu rozmiażdżony. Ludzie są generalnie w szoku, że coś takiego się dzieje, no bo w sumie no, nie powinno. Czy klimat był taki sam jak kiedyś? Poruszałem to wcześniej. Klimat był inny. Oczywiście, że był inny. No przynajmniej w Gdańsku był klimat inny niż taki, który widziałem na filmach w internecie z 2005 roku. Ludzie po prostu przyszli na film, ale no naprawdę bardzo się cieszyli, tylko jednak no inaczej się zachowywali. No nie było to już takie wow, które no, jeszcze możemy przeżyć, bo Disney może coś ciekawego tutaj, ale no nie było to takie wow, taka bomba, taki powiew świeżości i wejście dosłownie ludzi na kolanach, żeby ten film zobaczyć. No nie było czegoś takiego, no i trudno się w sumie dziwić, ale sale były pełne, jak już wcześniej wspominałem, i ludzie bardzo cieszyli się na ten film. W 2005 roku ciężko tak szczerze porównać to do tego, co się wtedy działo, bo ludzie po prostu płakali, że weszli na ten film, że ich trylogia wcześniejsza w końcu się kończy i no już to będzie koniec ostateczny, definitywny, bo wcześniej nie było takiego jakiegoś oficjalnego potwierdzenia w 2005 roku, że Disney w zasadzie ma zamiar nawet przejąć przejąć franczyzę Gwiezdnych Wojen, prawda? Ludzie po prostu, niektórzy byli załamani, dlatego w sumie pewnie hejt się wylał na Haydena, no ale inni też byli zachwyceni. Wszyscy, z tego co widziałem na filmikach, byli poprzebierani. Dużo osób było poprzebieranych. Ludzie byli zafascynowani. No to były inne czasy, to było coś pięknego. Nie wiem tak szczerze, no bo akurat byłem na siódmej części Gwiezdnych Wojen, ale nie kojarzę czegoś takiego. Nie kojarzę takiego jakiegoś sentymentu, żeby ludzie siedzieli w kinie i też po prostu całowali klamkę, żeby w ogóle było im dane zobaczyć to jeszcze za swojego życia. No więc no nie było to samo, ale było wspaniale. Rzeczy, które też jakoś tak zobaczyłem no, w jakichś różnych momentach, to na przykład Grievous kłaniający się Palpatinowi, który nie ma zielonego pojęcia, kim jest kanclerz i że kanclerz to jest Palpatine, co zostało później potwierdzone. On po prostu tego nie wiedział. No więc też było to ciekawe, bo ziomek w kapturze, wyglądający dosłownie tak jak kanclerz i mówiący tym samym głosem, on nie był, Grievous nie miał pojęcia, że to jest ktoś inny. Też gdzieś było potwierdzone, że on chciał go zabić, że Grievous chciał zabić kanclerza, pochwalić się później Palpatinowi, mimo tego, że Palpatine zabraniał Grievousowi zrobienia czegoś takiego, no, z oczywistych względów. No więc taki szacunek też tego Grievousa do Palpatina. Pomijam już to, że on zginął w po prostu beznadziejny sposób, bo sam byłem fanem Grievousa i to, co widziałem w Wojnach Klonów, a na ekranie, no to było po prostu druzgocące. Ale no dobra, okej, przyjmijmy, że tak zginął, no miał nie farta. Też warto w sumie tutaj podkreślić, czego chyba nie powiedziałem, że ja wychowałem się na Wojnach Klonów, bo zanim obejrzałem trzecią część Zemsty Sithów, nie wiem jak to się wydarzyło szczerze, no ciężko mi powiedzieć, ale ja obejrzałem najpierw pierwszą część, czyli Mroczne Widmo, później drugą część, czyli Atak Klonów, później wiem, że w telewizji na jakimś Cartoon Network czy jakimś, no jakichś podobnych tam portalach, kanałach telewizyjnych leciały Gwiezdne Wojny animowane, czyli właśnie Clone Warsy. No i na tym tak się wychowałem. Pamiętam, że zawsze wracałem z jakiejś szkoły i oglądałem te odcinki. No wiadomo, że nie po kolei, ale no wychowałem się na tym. Później miałem też płytki CD czy DVD.
I na tym oglądałem, więc na tym się wychowałem. No i dopiero po jakimś czasie obejrzałem tą Zemstę Sithów, więc też był dla mnie to szok w sumie. No i stąd też mój szok po pójściu do kina. Dość niedawno, pomimo tego, że myślałem, że wiem wszystko, a to nieprawda. No i też tak już jak miałbym się przyczepić, no to związek Padme i Anakina był naprawdę wspaniale ukrywany. No bo niby coś ukrywali, ale z drugiej strony moim zdaniem wszyscy o tym wiedzieli. Na pewno Rex, co widzieliśmy w Wojnach Klonów, pilnujący baraków, w których rozmawia Anakin z Padme. Obi-Wan, który każe pozdrowić Anakinowi Padme. Nie wiem, myślę, że każdy mistrz po prostu wiedział, że on się z senatorką spotyka. Jakbym miał powiedzieć, czy warto było iść do kina, no to jak najbardziej było warto i moje odczucia po tym filmie były dziwne, bo w sumie tak kończąc ten cały mój wywód, monolog o tym, czy było warto, czy nie było warto, jak ten film mi się podobał, czy mi się nie podobał, chociaż no już wiecie, że mi się podobał i że było warto, mogę wam powiedzieć, że czułem emocje tych ludzi, że po obejrzeniu tego filmu trochę się czułem jak ci ludzie, myślę, z 2005 roku, trochę czułem się zawiedziony, tak jakbym dostał jakiejś depresji, że faktycznie ten film mnie trochę dobił. Ten film i tragizm w tym filmie i to, co się tak naprawdę wydarzyło na ekranie, było o dziwo po 20 latach mega przytłaczające. Oglądasz w sumie film i masz faktycznie wizję taką wyklarowaną tych swoich bohaterów i to, jacy oni są fajni i jacy oni są dobrzy, zawsze wygrywają, jak przegrywają, to mało kiedy i z klasą, ale nie do końca przegrywają. Jaki Anakin jest w Wojnach Klonów niepokonany i w zasadzie taki honorowy, tak jak tutaj w filmie mówił, że Obi-Wan podzieli los Palpatina i Anakina, tego on go zabiera, więc ten los będzie taki sam jak ich. No i widzisz to wszystko i oglądasz ten film i jednak czujesz coś takiego, że faktycznie badass Darth Vader wraca na ekran i no tak miało być. I faktycznie no teraz pojawiają się kolejne rzeczy, jakieś Expanded Universe i tak dalej. A z drugiej strony, i chcesz to w zasadzie zobaczyć, a z drugiej strony masz coś takiego z tyłu głowy, że coś już się skończyło i nigdy nie wróci, a mogło być inaczej. I ta ich historia Padme i Anakina naprawdę była Była tragiczna, po prostu nie pod względem napisania tej historii, tylko pod względem prostu tego, jak to się skończyło. Że mogło się skończyć lepiej i tutaj była kwestia niezrozumienia ze strony Rady Jedi, Obi-Wana, Palpatina. Generalnie po prostu podsumowując to, co też zobaczyłem i do jakich wniosków później doszedłem, mogę powiedzieć, że szczerze to było chyba wszystko przez Jedi. I to jacy oni byli. No bo nie ukrywajmy, ja myślę, że wszyscy o tym wiedzieli, jak po prostu nie ci najbliżsi Anakinowi, już o Ahsoce nie wspominając, bo nikt nie zrobił nic, żeby mu pomóc. Anakin wrócił do Yody, no też właśnie w filmie, i spytał się go o radę, co on ma zrobić i co on ma zrobić z tymi wizjami, które go przytłaczają. No i on dostał, no jakby poszedł do psychologa. No i on dostał radę, że no generalnie to musisz dać im odejść, nic nie da się zrobić, Padme, znaczy no nie dosłownie, ale no umrze i tak dalej. No myślę, że to nie jest coś fajnego, co chce się usłyszeć, tylko nie wiem, może tak nie będzie. Może to, co widzisz, jednak nie jest przyszłością, tylko coś na to wpływa. No nie, no generalnie po prostu Padme jest skreślona. Nieważne kto to jest, ta osoba, o której Anakin opowiada, jest skreślona, no i kaplica. No szkoda. Także Yoda odpada. Obi-Wan z kolei tak naprawdę nic nie mówi, by go nie było. Mace Windu mówi, że mu Anakinowi nie ufa. Rada Jedi w sumie go nie akceptuje. Każą dosłownie Anakinowi zdradzić zakon Jedi i te zasady, kodeks, którymi wszyscy się posługują, żeby szpiegować Palpatina, gdzie w sumie nie muszą go szpiegować, bo nie mają pojęcia o rozkazie 66 i w każdej chwili tak naprawdę mogą, nie wiem, obstawić go i zmusić do przekazania władzy. No bo to wysyłają młodego Anakina i dobra, załatw to Anakin, tam my cię wyślemy i będziesz tam go szpiegował. I tak ci nie ufamy, więc w sumie idź tam i coś poszpiegujesz. No i tak w sumie nie wiem, kto jeszcze tak zawiódł, bo generalnie wszyscy go zawiedli i po prostu tak po całej linii. Jedyne w sumie to Padme była taka mega niewinna, że ona jakby faktycznie mówiła, wiesz co Anakin, ja nie umrę, będzie git, będzie okej.
Będziemy żyli szczęśliwie. No i też to było ciekawe, bo pomimo zabicia tych młodzików, ona chciała tak naprawdę do Anakina wrócić. Ona powiedziała jeszcze, że Anakin, chodź, póki jeszcze możemy, ucieknijmy stąd. Więc to też było takie dość, dość mocne, że no to nadawało takiej głębi temu filmowi, że tutaj jeszcze była szansa, że nawet po czymś takim Padme chciała wybaczyć Anakinowi, no ale jak już powiedział, że to jest jego imperium i obali Palpatina, to no poddała się, jak już widzieliśmy w filmie. To jest tyle ode mnie. Ja mam nadzieję, że ktoś w ogóle wytrzymał do końca. Jeżeli tak, to nie wiem, napisz wytrzymałem do końca. I cieszę się, że byliście tutaj ze mną. Zapraszam was do kina, jeżeli jeszcze nie byliście. Mam nadzieję, że was też zachęciłem. I trzymajcie się ciepło, oglądajcie filmy, poszerzajcie swoją wiedzę o Gwiezdnych Wojnach. Niech moc będzie z wami.